Mmm, niam. Dzień dobry, kochani. Czy Wy to widzicie? Pyszny chlebek, pyszniutki chlebek, bez grama mąki. A jaki fantastyczny. Mmm, świeżutki i jeszcze parujący, gorący. A jak go zrobić, to ja Wam powiem w dzisiejszym filmie. Jeśli jesteście zainteresowani tym pieczywem, to zapraszam Was do oglądania dalej. A teraz, moi kochani, pokażę Wam, jak ten chleb robię. Musimy wziąć pięćset gramów twarogu, półtłustego twarogu białego. Do tego dodajemy cztery jajka. Następnie do tego dodajemy łyżeczkę soli. Kolejnym krokiem jest łyże-, dodanie łyżeczki proszku do pieczenia. Teraz musimy wycisnąć jeszcze jeden ząbek czosnku. Gotować jedną ręką jest bardzo trudno, więc spójrzcie. To jest ten ząbek czosnku, który ja wycisnęłam. Ja zawsze dodam dwa ząbki czosnku, bo ja czosnek lubię, więc mi to nie przeszkadza. Ale w oryginalnym przepisie jest jeden ząbek czosnku. I teraz tę całą masę musimy zmiksować mikserem. Wracam do Was za chwilę. I do tej elegancko, pięknie zmiksowanej masy, ale bez szaleństw, tak? Jak będą kawałki serka, mi się czasami zdarza, że w ogóle duże kawały, bo się spieszę, bo naprawdę można to zrobić w trzy minuty ten chleb. Do tej zmiksowanej masy musimy dodać tak. To, co ja Wam tutaj tak pięknie przygotowałam i tu mam, więc tak. Pół szklanki płatków owsianych. Teraz w przepisie oryginalnym jest pół szklanki płatków jaglanych, ale ja nie mam płatków jaglanych, więc nie dodawałam od początku i tak jakoś, yy, i tak się udaje. Ale jak chcecie, możecie dodać pół szklanki płatków jaglanych. Do tego pół szklanki siemienia lnianego, do tego pół szklanki pestek słonecznika, do tego pół szklanki, no tutaj nie było pół szklanki, bo mi się skończyły, trudno, pestek dyni. I do tego w przepisie jest, że łyżeczka czarnuszki, ale ja nie mam czarnuszki, za to mam y, y, nasiona chia i dodaję pół szklanki nasion chia. I teraz biorę łyżkę i muszę to wszystko razem ze sobą połączyć. I jak mamy już to wszystko tak pięknie połączone, to teraz musimy wyciągnąć to na blachę pokrytą papierem do pieczenia i uformować z tego nasz piękny chlebek.
Bardzo proszę, dzisiaj się dla Was postarałam, bo zazwyczaj to się bardzo spieszę i mi taki równiutki, i śliczniutki, i okrąglutki, i piękniutki nie wychodzi ten chlebek. No ale właśnie, mamy go teraz i co robimy? I teraz wkładamy go do piekarnika nagrzanego do temperatury sto dziewięćdziesiąt stopni na około godzinkę, pięćdziesiąt minut do godzinki. Bardzo proszę, wkładamy do piekarnika, robimy znak krzyża, tak jak moja babcia zawsze zwykła robić. Zamykamy i czekamy. No i kochani, i bardzo proszę, po godzinie nasz chlebek cudowny jest już gotowy. Teraz tylko rozsmarować, posmarować masełkiem i naprawdę jest pyszny. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z tego przepisu, bo naprawdę jest wart tego, żeby, żeby go wykorzystać również w swojej codziennej diecie.
Ja już, kochani, objadam się tym <laughs> chlebem. Posmarowałam sobie taką pastą z awokado, którą zrobiłam. Przepyszna, ale możemy też samym masełkiem i naprawdę jest cudne. Tylko chciałam Wam jeszcze szybko powiedzieć, że można na ten chleb zrobić również wtedy, kiedy ktoś z Was jest na diecie ketogenicznej, bo tutaj akurat są te płatki owsiane. One są zdrowe i ja zachęcam Was do tego, żeby jeść płatki owsiane. Natomiast jeżeli ktoś nie je płatków owsianych, to ja również spróbowałam zrobić ten chleb bez płatków owsianych. Dałam wtedy więcej trochę tych ziaren słonecznika i dałam y, y, więcej nasion chia i on też fantastycznie, jedno jajko wtedy mniej może, i on też fantastycznie wychodzi, nie ma żadnego problemu, jest tak samo pyszny. Więc jeżeli nie chcecie dodawać płatków, to możecie zrobić bez płatków. No, to teraz już jakby wszystko zostało wyjaśnione i zapraszam teraz na bonusik kulinarny.
A tu szybciutko pokażę Wam jeszcze jarzynkę do obiadku. Wiecie, co to jest? To są młode pędy chmielu. Co zrobiłam? Czosnek, bo ja uwielbiam czosnek, przysmażyłam na y, oleju. Dodałam potem trochę masła, trochę soli i wrzuciłam pędy chmielu. I będę je piekła tak, jak zielone szparagi się robi czasami. Za chwilę do Was wracam z gotową potrawą ekspresową. No i kochani, tadam! Pyszne one są, powiadam Wam. Może y, troszeczkę bardziej twarde niż szparagi, ale w smaku naprawdę są rewelacyjne. Spróbujcie. Spróbujcie naprawdę młodych pędów chmielu. Y, przede wszystkim są bardzo zdrowe i to jest najważniejsze. A mm, Nowych smaków warto próbować. Ja lubię, nawet gdybyście mieli powiedzieć, e, mi tam nie smakuje. To warto. Są świetnym dodatkiem yy, warzywnym do każdego obiadu. A teraz są, bo teraz chmiel wypuszcza młode pędy. No, zachęcam Was.
A macie, kochani, ochotę na lody lilakowe? To bardzo proszę. Bierzemy lilak, do tego dolewamy pięćset mililitrów śmietany kremówki, podgrzewamy, żeby wszystko było ciepłe i po ostygnięciu wstawiamy na dwanaście godzin do lodówki.
No i mamy następny dzień i bierzemy te zmacerowane lilaki i przecedzamy po prostu przez siteczko. Teraz muszę tutaj to wszystko wygrzebać. No po prostu musimy tutaj przecedzić to, tak? I teraz jak już mamy przecedzone, to musimy to trochę ubić, ale nie na bitą śmietanę tę kremówkę ubijamy, tylko tak po prostu trochę ubijemy, żeby ona była trochę bardziej puszysta. Zaraz Wam pokażę, do jakiego stopnia. O, widzicie? Tak lekko ubijamy, tak żeby ona była troszeczkę ubita, a nie była taką twardą, bitą śmietaną. I teraz do tego, uwaga, teraz do tego musimy dodać takie skondensowane mleko z puszki. No to wedle uznania, jaką Wy tam y, y, lubicie słodycz. Zobaczymy. I znowu pomieszamy. Kurczę, dałam prawie całą puszkę, ale ja dałam też trochę więcej śmietanki. No musicie sprawdzić, jaki tam odpowiada Wam, odpowiada Wam jaka słodycz. To taki <laughs> smak naszego dzieciństwa, kurczę. Kiedyś było to kondensowane mleko, ja już go nie jadłam latami. No dobra, i teraz wylewamy to do pojemnika. Proszę bardzo, przelałam to do pojemniczka i wstawię teraz do lodówki na parę godzin. I będą pyszne lody. Ach, to jeszcze wrażeniami się z Wami podzielę, jak już będą gotowe. A może dam jeszcze jeden kwiatek, bo tutaj ich nazrywałam, uważajcie. Gdzie Ty jesteś, kwiatku ładny taki? O! Ach. No, teraz to jest eleganciura.
Moi drodzy, eksperyment kulinarny uważam za niezwykle udany. Zobaczcie, jakie mi piękne lody wyszły. O matko, teraz je będę jadła. Na wasze, za, za wasze zdrowie też, bo one nie tylko, że są smaczne, ale i są bardzo zdrowe. I namawiam Was, eksperymentujcie z ziołami. Widzicie, jakie cuda wychodzą. No dobrze, to mam nadzieję, że dzisiaj się Wam odcinek podobał. Ściskam mocno i do następnego razu. Pa, pa!